Asia Express 3, na wiosnę 2023 roku TVN, lista uczestników. Oficjalny profil TVN przedstawia uczestników trzeciej edycji Asia Express, która premiera wiosną 2023 roku. Jakie gwiazdy i wpływowe będą występować tym razem? Paulina Krupińska i Izabela Poła Andziaks i Luka Adam Zdrójkowski z ojcem Dariusz Czesław Mozil z żoną Dorotą Wojciech „Łozo” Łozowski i Bartosz Kochanek Reni Jusis i Remigiusz Dorawa Krystian Pesta z siostrą Oliwią Kasia i Jędrek GąSienice z Gogglebox. Przed telewizorem program będzie gospodarzem Daria Ładocha. Niestety, dość często oskarżenie jest takie, że nowa Asia Express nie ma dużych gwiazd formatu. Trochę tułnemw. Szkoda, że nie ma drugiej gadki i Radek, prawie nikogo nie znam, kilka gwiazd, kojarzę 4 osoby. Co sądzisz o kompozycji najnowszej edycji? Czy oglądasz? Kamper Polska. Nowy reality show rozpoczął się TVP. To jest konkurencja dla Asia Express.